Zdrowe zęby mieć trzeba tylko chcieć Środko, środko, hej, środeczko, o, o, o Zatem wyglądać mną dać o, o, o prawo, w lewo, lewo, w prawo, prawo, o, o, o W pojedzeniu kręć o, o, o Brawo lewo, lewo, w prawo, o, o, o W pojedzeniu kręć się, o, o, o Bo to bardzo ważna rzecz, żeby zdrowe zęby mieć